Dzień dobry.
Dzień dobry!
Witam wszystkich ponownie na kanale OperatorTV. Tak jak widzicie, nie widzicie, jeszcze nagrywam iPhone'em, ale obiektyw wrócił już z naprawy. Właśnie będę go montował i zaczynamy vlogowanie już sprzętem vlogerskim. Nie będzie żadnych problemów, także... Co jest? Już idę! Także co, montujemy obiektyw i vlogujemy.
Try to let you know it's okay. Every word that's coming out feels like a lie.
Pyk. I gotowe. Sprawdzenie naszego sprzęciku. Sprawdzamy, sprawdzamy. Pyk. Jest. Działa, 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 działa. Wszystko ładnie, pięknie zrobione. No i co? Zaczynamy nagrywać normalnym sprzętem. Jak już widzicie, nasz sprzęt jest sprawny. Tak, sprzęcik jest naprawiony. Widzę, że wszystko w porządku. Sorry, że tu tak troszkę słonka nie ma. Podejdę tutaj pod okienko. O. No i co? Idziemy zjeść jakieś śniadanko. Później wybieramy się z Weroniką <clears throat> na przejażdżkę. Dzień dobry! Co tu na śniadanko robimy?
Rozczochraną Agi dzisiaj podajemy.
Sosiki, pomidorki, ogórki, serki. Co to będzie?
Pomidorki, malinówka, która przyszła nam w paczce wczoraj. Słuchajcie, tak pysznych pomidorów tutaj nie znajdziemy, <laughs> niestety. Ten zapach tego pomidora unosi się tutaj w całej kuchni. Co będzie na śniadanie, to zobaczycie, jak zrobię. Na razie nie zdradzam tajemnicy, jest ściśle tajne.
A ja już tu widzę składniki różne. I tak, śniadanie się szykuje. Tu moja kuchareczka.
Kochana.
Rozczochrana kuchareczka.
Zaraz wybuchnie patelnia.
Chyba tak. I co? I zaraz jemy śniadanie, tak?
Tak.
A operator za chwilę będzie robił kotlety. Tak?
Tak się będzie robić kotlety.
A teściowa będzie robić. Nie, teściowa będzie obierać ziemniaki. <laughs> Ziemniaki i trzeba będzie ten sałatę wymyć to ten, jako dodatek. Czym będzie? Z musztardą i...
I ze śmietaną.
Jak?
Z musztardą i ze śmietaną.
I ze śmietaną, tak. Przy pustym stole czekam, aż służba mi przyniesie kanapkę moją.
Jak cię trąbnę zaraz.
Proszę tu przynieść, bo Milord czeka na śniadanie.
Tadam! Śniadanie mistrzów. Soczek do tego. Także jemy sobie śniadanko. Tam moja kuchareczka gdzieś uciekła teraz. Bardzo pyszne tosty. Jak będziecie mieli ochotę na tutorial tostowy, to wam zrobimy. Bardzo fajna kanapka. Pożywna. Kuchareczko! Kuchareczko! Powiedziałem naszym widzom, że zrobimy im tutorial tostowy. Jak się robi takie wypasione śniadania.
No aż tam się tosty nie upiekły.
<laughs> W końcu kuchareczka doczekała się śniadania.
Tak, albo włosy rozczochrane, albo kidana sosem teraz.
Operator teraz przejął zmywak, sprząta po śniadaniu. Operatorka je.
Mhm.
Smacznego.
Dziękuję.
No i tak.
O, ale spadło mi wszystko z kanapki.
Pozbierasz. No i tak. Tak dzionek leci. Operator za chwilę będzie przygotowywał takie wstępne wszystko do obiadu, bo wyjeżdżamy. Agi zostaje w domu, nagrywki robi.
Tylko nie miałam pomysłu na nagrywki jeszcze.
Mamy kilka w zanadrzu. No a ja jadę z Weroniką, z teściową.
Hanging from the ceiling, trying not to look away. Tell you to believe me, try to let you know it's okay. Every word that's coming out feels like a lie. Isn't too hard to
Kochani, jesteśmy już przy lotnisku razem z Weroniką. Oglądamy samoloty, tak? Oglądamy samoloty, właśnie Aerlingus ląduje.
A, będzie głośno! Hearts, maybe it's not enough. Without us, maybe I didn't do enough. Maybe I could have held you harder through the rough. Now it's not enough. Without us.
I mamy nadzieję, że jakieś takie większe okazy będą lądować. Popatrzymy, trochę dla was ponagrywamy. Później wybieramy się nad morze, bo jest wietrzna pogoda. No. Widzę.
Maybe it's not enough. Living these one-off lives with shattered hearts. Maybe it's not enough. Without us, maybe I didn't do enough. Maybe I could have held you harder through the rough. Now it's not enough. Without us, without us.
Weronice niestety było zimno i razem z babcią poszły do auta. Ja tutaj jeszcze obserwuję trochę tych samolotów. Na razie nic nie widzę, oprócz Ryanairów i Aerlingusów małych nic ciekawego nie lądowało. Lądował z Arabii Saudyjskiej dość duży samolot, ale niestety nie zdążyliśmy. Widzę akurat, że nadciągają dość spore deszczowe chmury i przypuszczam, że za chwilę będziemy się zwijać. Przeczekamy te przelotne opady w samochodzie.
Then it makes no sense. Never felt happiness together with you, still together with you is where I'm gonna be. It's making no sense. I never felt anything but pain. All you ever did was making me darker inside.
Właśnie przyjechaliśmy na plażę do Portmarnock i z Weroniką. Co tu masz?
Latawiec.
Będziemy puszczać latawca? Tak? Także schodzimy na plażę.
I've been searching, follow every step, every road, every single trace, analyzing, try to figure out those lines up on your face. You're still a mystery, those secrets kept away from me. Those doors are closed, closed, closed. How can you make the fire burn so brightly when you're so cold, cold, cold? Never as lonely as together with you, still together with you is where I wanna be.
Dzień dobry.
Weronika.
Przyjechali po Agi. Jedziemy do... Gdzie jedziemy? Do Ikea, ja wam powiem. Bo doniczki na balkon.
Przed siebie. Nie. Nie. Ale na pewno takie doniczki nie kupimy, jak chcesz.
Ja kupię, bo inaczej się obrażę.
Nie. Nie. Nie.
Co to jest?
Słuchajcie, operator zgłupiał i przyjechał w weekend do Ikei. Nie wiem, jak to się stało, że zostałem namówiony, no ale dobra, mniejsza z tym. Ale powiem wam tak, w tygodniu to ja lubię Ikeę, bo jest pusto. A niestety w weekend to jak widzicie Full, nie ma gdzie nawet palca wcisnąć. I przyjechaliśmy tutaj chyba po jakąś doniczkę albo coś. Myślałem, że się obejdzie, ale niestety operatorka wyciągnęła nas. Dobrze, że słyszysz, to tobie mówię. No. Agi powiedziała, że dostanę szlaban na bajki, jak będę ją tam obracał. <laughs> Słuchajcie, szał ciał normalnie, jak to w Ikei na weekendzie. Nie? Tyle ludzi, że głowa mała. Nie wiem, co oni wszyscy kupują.
Doniczki.
Doniczki. My też doniczki kupujemy. Wszyscy doniczki kupują. Nie ma jak obiad w Ikei.
Czy wspominałeś nasze schabowe dzisiaj?
Nie.
Nie wspominałeś, miał być nabiad schabowy, ale stwierdziliśmy, że jednak ikeowski i hot dog i frytki dużo lepsze. A Weronika w ramach tego, że była bardzo grzeczna, dostała lody!
Nie? My już z powrotem po zakupach w Ikei. Sprzęt tu mamy rozstawiony i zabieramy się za nagrywki. Moje gościnne występy będą. Łagi. Tak?
Serdecznie cię zapraszam.
Tak? A co to za filmik będzie?
Jeszcze nie wiem.
Aha.
Szukam na YouTubie.
Także no, zabieramy się za nagrywki.
Wieczór?
Dobry wieczór. Pracujemy właśnie, otwieramy z Weroniką nowy biznes. Będziemy robić bransoletki. Już mamy tutaj parę sztuk zrobionych, także jeżeli jesteście zainteresowani,
To moja.
oczywiście.
Pokaż, Weroniczko, jaką ty masz. Czerwono, zieloną,
Tu jest następna. To jest następna. To jest...
Tu jest następna.
Tak.
niebiesko-pomarańczowa, czy czerwono-biało-niebieska.
Tu mamy bardzo dużo różnych rodzajów właśnie gumeczek, z których będziemy robić bransoletki, przywieszki mamy.
O. A teraz wujek nam powie, co tutaj jest za sprzęcior.
To jest właśnie ten sprzęt do robienia tych bransoletek. Weronika tutaj
My zakładamy na zygzaka.
Tak.
tak, Weronika robi na zygzaka i tutaj właśnie czeszemy bransolety takie.
Ale co wam powiem, to wam powiem, ja też robiłam i wcale to nie jest takie łatwe.
Ale będziemy otwierać sklep internetowy.
Tak?
Tak, operator z Weroniką będą otwierać sklep internetowy z bransoletkami, także bądźcie na bieżąco. Jak zrobić bransoletki? A nie, nie zdradzimy, bo my będziemy je ten...
No potem nie będzie jak będzie się sprzedawać.
Nie, będziemy hajsy na nim, <laughs> no, będziemy hajsy robić na tym. Dobra, kończymy tego vlogaska, pozdrowienia i do następnego filmiku. Bye!
Pa!
Dobranoc!
Maybe it's not enough.
Dobranoc.
Living these worn-out lives with shattered hearts, baby, it's not enough.